Nazywam się Ewa Matuszewska, jestem z Warszawy, ale mieszkam w Zakopanem. Przez wiele lat przyjaźniłam się z Wandą Rutkiewicz. Dzięki tej przyjaźni powstały książki o Wandzie. Pierwsza, którą napisałyśmy wspólnie, a ostatnia, Uciec jak najwyżej, niedokończone życie Wandy Rutkiewicz, już była pisana tylko przeze mnie. Wydawcą tej książki są Iskry, które właśnie bardzo mnie wspierają w pisaniu, bo czasu ja niestety mam bardzo mało, bo jestem też oprócz pisania tekstów, jestem też rzecznikiem prasowym Urzędu Miasta Zakopane. To jest bardzo ciekawa praca, ale no niestety dość zajmująca czasu dużo, no i też trochę czasami stresująca. Książka o Wandzie powstała po jej zaginięciu w 1992 roku i była taką formą pożegnania się z nią, pożegnania przyjaźni, jaka nas łączyła przez 14 lat. Poznałam ją właśnie w roku zdobycia przez nią Everestu, czyli w 78. Robiłam z nią wtedy wywiad do literatury. No i tak się zaczęła znajomość, wspólne jakieś takie plany pisania. I potem przyjaźń. Z pisania wspólnego dalej już nic nie wynikło, bo Wanda się wspinała, ja pracowałam, ale przyjaźń przetrwała. Przyjaźń przetrwała i w tym roku, 5 maja, nastąpiło w pewnym sensie takie symboliczne zamknięcie rozdziału pod nazwą Przyjaźń właśnie z Wandą na symbolicznym cmentarzu pod Osterwą na Słowacji, tam gdzie są tablice osób, które zginęły w górach, między innymi jest Piotr Morawski, Jerzy Kukuczka, Wawrzyniec Żuławski. Została umieszczona tablica poświęcona pamięci Wandy Rutkiewicz. Stało się to w przeddzień jej rocznicy zaginięcia, dwudziestolecie. I to było takie dla mnie przynajmniej ostateczne z nią już pożegnanie, ale okazało się, że no właśnie teraz w tym miesiącu również w Muzeum Sportu i Turystyki mieszczącym się w Centrum Olimpijskim był taki trzydniowy przegląd filmów alpinistycznych imienia Wandy Rutkiewicz. Tym razem 19. Bardzo dobrze przygotowany. Jego taką główną sprawczynią, organizatorką i pomysłodawczynią jest pani Wiesława Wiśniewska. I to było też takie spotkanie ludzi gór, którzy Wandę pamiętają, którzy ją cenią, których czasami też denerwowała, ale w ich pamięci Wanda pozostała. I ja sobie właśnie na tym spotkaniu uświadomiłam, bo tam było bardzo wiele młodych osób, które w ogóle nie miały prawa nawet jej znać, bo gdy Wanda zaginęła, to ich albo nie było, albo byli właśnie bardzo małymi dzieciaczkami. Ci młodzi ludzie ją pamiętają. Ona w pewnym sensie jest dla nich wzorem w górach.
W życiu być może też, bo podkreślali to, że dążyła do celu, że była konsekwentna, nieustępliwa w realizacji swoich górskich celów. No i tak sobie pomyślałam, że właśnie tego typu spotkania świadczą o pamięci. A człowiek tak długo żyje, jak długo o nim pamiętają. A o Wandzie bardzo dużo osób pamięta. I tutaj z panem prezesem Uchańskim dyskutowałam, że ja w zasadzie nie chcę być strażniczką pamięci o Wandzie. A pan prezes powiedział, że nie chcę, ale muszę. Więc myślę, że dopóki będę mogła, to będę się starała, żeby ludzie o niej pamiętali, bo była osobą niezwykłą, niezwykłą w przyjaźni, niezwykłą w dążeniu do celów. I moja książka jest właśnie, myślę, że potwierdzeniem tych wszystkich naszych wspólnych lat, które spędziłyśmy. Miała kilka wydań, z czego jestem bardzo zadowolona, bo znaczy, że ludzie potrzebują takich wzorców, jakimi jest, była i będzie, mam nadzieję, Wanda.